Dzień dobry. To taki bardzo spontaniczny film i niezaplanowany przede wszystkim. Muszę się podzielić tą informacją z widzami, bez względu na to, ilu ich jest. No, jak widzicie, <clears throat> naprawiam koło. Wczoraj byłem na wycieczce. No, nawet fajnej. Nie planowałem jej nagrywać, także nie mam zapisu żadnego, poza kilkoma zdjęciami, które wrzucę. Być może już je widzieliście. No i pech. Złapałem dwie gumy, miałem jedną dętkę. To koło już jest właśnie po naprawie, będę zaraz je montował do roweru. Ale ten film robię nie dlatego, że złapałem gumę albo że naprawiam koło, chociaż faktycznie robię to drugi raz w życiu. Wczoraj pierwszy raz w życiu zmieniałem dętkę w trasie. Także mam przerobiony temat. Muszę się podzielić z wami pewną informacją, zdarzeniem. To znaczy, no nie tyle informacją, co chcę wam opowiedzieć o czymś, co mnie wczoraj spotkało. Trudno mi się o tym mówi, bo jestem wzruszony, troszkę zaskoczony. I brak mi słów na określenie tej sytuacji. A mianowicie umówiłem się ze znajomą na wycieczkę do zamku w Liwie. Chciała dojechać, zobaczyć. Planowaliśmy traskę około 90 km. No, w drodze do zamku złapałem gumę. Co dziwne, bo to świeża dętka. No ale zdarza się, tak? Wymieniłem w trasie to koło. No to dało nam pewne opóźnienie. Też troszkę późno zaczęliśmy jechać. Dojechaliśmy późnym popołudniem do zamku. No i na powrót mieliśmy około tam 30 km jeszcze, żeby dojechać do jakiegoś tam pociągu. Świetnie się jechało z zamku w Liwie. Bałem się, że będzie dużo pod górę, bo pamiętam powrót z zamku z mojej pierwszej tam wizyty, ale okazało się, że trasa, którą wybrałem, nowa, no była naprawdę fajna. Naprawdę świetnie się jechało, nawet jak się trafił szuter, to dało się po nim przejechać.
Dojechaliśmy do wioski. Kilka domów, już ciemno, świecą się latarnie, droga gruntowa. Na szczęście żwirówka. I zatrzymaliśmy się przy jakiejś ławeczce w pobliżu latarni, żeby chwilę odpocząć. Ostatni przystanek przed dojechaniem na stację PKP. I nagle rower, który stał sobie na podnóżku, oparty o podnóżek, nagle w rowerze zaczyna schodzić powietrze, dość głośno. No, wychodzi na to, że powietrze ucieka wentylem. Pomyślałem, że może źle wkręciłem ten wentyl. Na szczęście mam maszynkę do wkręcania, wykręcania wentyli. Zacząłem regulować i nie mogłem napompować. Pomyślałem, że poszukam pomocy w jakimś gospodarstwie, mimo że jest już ciemno, było po 21, że święto, wczoraj 15 sierpnia, no w jakimś domu pobliskim świeciło się światło, więc pomyślałem, że poproszę, no może kompresor się znajdzie, napompuję jakoś to koło. Nie było dzwonka przy furtce, ale spuszczone psy narobiły tyle hałasu, ja trochę tam też pomagałem, że jakiś gospodarz wyszedł. Okazał się nim młody człowiek, który oczywiście powiedział, że nie ma sprawy, że napompuje mi to koło, ale okazało się, że pompowanie nie daje rezultatu. No i kicha. Jest w okolicach 21:30, jesteśmy 10 km od linii kolejowej, od stacji najbliższej. I jest koniec długiego weekendu. No co tu robić? Zapytałem się tego człowieka, czy nie ma jakiegoś żuka, nyski, żeby no podwieźć chociaż nas do stacji, że ja sobie później od pociągu bym wrócił jakoś z tym dziurawym, splaczałym kołem. A on mówi, że ma. No ale generalnie wsiąść to on nie może, bo wypił piwko. No, zrozumiała sprawa, no nie można prowadzić. Zwłaszcza, że łatwo stracić prawo jazdy w takich warunkach. Ale powiedział, żeby się nie martwić, że on wymyśli jakiegoś kierowcę. No ale przychodzi za chwilę i mówi, że no kierowcy to on żadnego nie znalazł, ale ma takie rozwiązanie, że on mi da ten samochód. Że zapakujemy rowery do busa i żebym ja sobie nim pojechał i jutro wrócił. Następnego dnia wrócił, mu oddał ten samochód.
Ja nadal nie mogę uwierzyć, że ktoś w ten sposób zareagował. Przepraszam, no może ja nie umiem przekazywać takich opowieści w sposób... Ona jest radosna. Może mój tembr głosu niepotrzebnie buduje napięcie. Tu nie ma żadnej niespodzianki poza tą, że do głowy by nie przyszło, że człowiek, którego widzę pierwszy raz w życiu, do którego dobijam się do drzwi w nocy, w jakiś kończący się świąteczny dzień, po 3 minutach rozmowy, 5 zamienionych zdaniach zaproponuje mi, że pożyczy mi samochód, żebym mógł wrócić do domu, bo mi nawalił rower. Właśnie czekam na niego. Samochód stoi mi na podwórku. Czekam, że umówiliśmy się, że dzisiaj po niego przyjedzie. A przy okazji okazało się, przed chwilą właśnie zdemontowałem koło, okazało się, że nie przebiłem dętki, że nie skręciłem źle wentyla, że po prostu wadliwa dętka. Okazało się, że puszcza powietrze przy wentylu. Rozwulkanizowało się miejsce tam, gdzie wentyl jest osadzony. No i taka przygoda spotkała mnie i znajomą, z którą byłem na wycieczce. Oboje byliśmy w szoku. Bardzo sympatyczny młody człowiek. I no, najłatwiej było powiedzieć, że przywracające wiarę w ludzi, ale ja nie wiem, czy ja ją utraciłem kiedykolwiek. Natomiast no, na pewno budujące są takie sytuacje i cieszę się, że mnie to spotkało. Nie polecam nikomu znaleźć się w sytuacji, w której się znalazłem i na szczęście dzięki temu, że akurat trafił się człowiek no nie wiem, czy to jest kwestia dobrego serca, czy po prostu jakichś innych pobudek, które trudno mi w tej chwili zidentyfikować, ale dzięki temu, że tak mi się przydarzyło, wróciłem do domu, odwiozłem koleżankę do pociągu, żeby zdążyła do domu, ja też na jakiś tam ostatni pociąg. Tak, jestem tym zbudowany, no pomijając oczywiście fakt, że po dokonaniu inspekcji i napraw dentek, które zużyłem wczoraj, a obie były marki Romet, niestety, kupiłem firmowe dętki do swojego roweru Rometa, myśląc, że no może nie są jakieś najlepszej jakości, ale że są po prostu porządne. No i charakter tych uszkodzeń Sugeruje, że no nie są najlepszej jakości, bo ta pierwsza guma była od strony felgi. Na feldze nie ma żadnego, dość dokładnie sprawdziłem felgę i nie ma naprawdę tam żadnego, no nie wiem, nawet ziarenka piasku, które mogłoby uzasadniać. Zresztą charakter tego otworu, tego pęknięcia wygląda zupełnie na takie, no nie przebicie, tylko jakieś takie rozwarstwienie techniczne. Ja to założyłem łatkę, właśnie dlatego jeszcze koło nie jest założone do roweru, bo sprawdzam, czy to powietrze będzie schodziło, czy nie. Zamawiam teraz dętki, mam nadzieję lepsze, ale to też taka przygoda, która powoduje dodatkowe emocje przy planowaniu następnej wyprawy, no bo zmiana, no akurat nie przyszło mi do głowy, że wozić dwie dętki. Woziłem dętkę i łatki. No i awaria wentyla, i to nie wkładki tej wentylowej, tylko rozwulkanizowanie się go na zewnątrz, no to jest awaria, której już jakby nie, no oczywiście, gdybym był na biwaku, to znaczy gdybym był w dłuższej podróży, to rozbiłbym biwak i rano być może załatałbym tą pierwszą dętkę, tak jak to uczyniłem teraz w domu. I jakoś tam bym sobie poradził. Natomiast przyznam szczerze, że ta przygoda no daje do myślenia w kontekście podróżowania. Przejechałem tym rowerem jakieś 2600 km od zakupu przez troszkę więcej niż rok. No prawie 3 już nawet. I nagle w jednym dniu łapię dwie gumy. No nie wiem. No zbieg okoliczności oczywiście. Oczywiście. Natomiast nakręcam ten film, bo to już chyba za długo gadam. Nie sądzę, żeby pan Arek oglądał mój kanał, ale naprawdę to chyba jedyna forma, jak potrafię dać upust zaskoczeniu trochę, no wdzięczności przede wszystkim i radości, że takich ludzi można spotkać. Więc niniejszym bardzo dziękuję panu Arkowi, że był takim ryzykantem i uratował nas od tego. No już pomijam kwestie dalsze domina, że człowiek rano też do pracy musi pójść, prawda, następnego dnia i to jakby cała ta awaria oprócz popsucia wycieczki komplikowała dalej sprawy. Wyszliśmy z niej prawie bez szwanku, za co jestem panu Arkowi bardzo, bardzo wdzięczny i życzę wszystkim widzom, żeby się im nie przydarzały kapcie, gumy i innego rodzaju awarie w podróży, ale jeśli by się coś takiego zdarzyło, no to żebyście też mieli szczęście trafić na dobrych ludzi, tak jak ja wczoraj.
Do zobaczenia, mam nadzieję, już na szlaku jednak.